Kiedy się ćwiczy, jak sobie możecie ustawić.
Ale nie sądzisz, że rano jest trochę lepiej, żeby się...
Nie, ja osobiście ja lubię zawsze ćwiczyć trochę po południu, albo kiedyś zawsze ćwiczyłem wieczorem, nie?
Po południu. Ale ty napierdalasz hardkorowo, nie? Tak, że jesteś rozjebany potem przez trzy dni, tak?
No to tak, nie opierdalania się, słuchaj. Ale rano powiem prawdę, że nie mogę ćwiczyć, bo <laughs> no, nie mogę stać.
Bo śpisz.
<laughs> Nie, ja potrzebuję chociaż dwa, trzy posiłki przed treningiem, bo inaczej nie ma kalorii i pusty cały po nocy czuję się.
Mhm.
Także lepiej jest po południu ćwiczyć wieczorem, jak się załadujesz, to jest dużo pompa lepsze, nie?
Mhm.
No na pewno większość tam w Polsce po pracy chłopaki ćwiczą wieczorem też, nie? Druga sprawa, o, o ciężary co chodzi. Ciężary muszą być, żeby zrobić najmniej sześć do ośmiu jakichś powtórzeń na masę, nie? I wybrać taki ciężar, że już na przykład czwartą serię zrobisz, to już tylko sześć byś zrobił, nie osiem. To wtedy jest ciężar dobry. A jak jeszcze dziesięć pizniesz i jeszcze możesz pięć, no to na pewno jest za mały ciężar.
Mhm. Za mało, za mało.
Upierdalanie się jest. <laughs>
To ile razy muszą, ile razy muszą iść na siłownię, żeby napierdalać?
Ile razy? Powinno chodzić pięć razy w tygodniu.
Pięć, na masę nawet?
Nawet na masy. No cztery, a niektóre tam trzy razy ćwiczą, ale to jest za mało, nie?
To, to, to patyki, patyki się porozpadają.
Na masy patyki, no to po cztery.
Patyki po trzy.
<laughs> Po cztery, nie, trzy za mało, Michał. Musisz podzielić się, jak ty będziesz ćwiczył, jak tam pisali.
Trzy, no. A no właśnie, właśnie.
Nogi, ja ćwiczę nogi i ten, i barki, i plecy na dzień. To jak on to robi? <laughs> Nie rozumiem.
A ty robisz tylko, tylko przód nóg.
<laughs> Słuchajcie, jedna rzecz, już ile razy mówiłem, ale to samo pytanie mam cały czas, że nogi musi być oddzielnie. Żadną górą nie może być ćwiczone nogi, bo jest największy mięsień ciała.
Bo dużo ludzi w ogóle nóg nie robi, nie?
No to drugi problem jest, <laughs> że nóg to zapomina. Pamiętajcie, na masy, czy jesteś, to jak nogi ćwiczysz, to całe ciało działa. Także masa idzie na całe ciało, nie tylko na nogi.
Mhm.
To jest numer jeden ćwiczenie. Na pewno.
Polecasz, polecasz przysiady? Jak, jakie główne ćwiczenia polecasz na nogi?
No na pewno przysiady, każdy już wie.
Ale pełne, pełne? Do końca?
Tak, pełno jest najlepiej. Bo tam co tam, jak trochę sobie...
Dobrze jebie po, po, po tych postawach.
Nie, no trzeba dokładnie robić.
Zacząć od mniejszego i jechać po prostu uważnie.
I... No tak, tak, tak. Po więcej powtórzeń może na nogi trochę do dziesięć możesz zrobić, nie? Na masie.
E, później wycisk nogami na pewno, ale wszystko zrobić więcej pełnym ruchem. Nie tylko. Założyć ciężaru sobie na plecy i przysiądzie dwa centymetry i on już kurde wielki. <laughs> To w ogóle nogi nie działają. <laughs>
No, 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 musi być contraction, czyli mięsień musi się
Tak, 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 tak. O to chodzi, nie?
pracować.
Dobra, dalej jedziemy. Ile, ile razy, już gadaliśmy, cztery pięć razy w tygodniu robimy. Każda grupa mięśniowa jeden raz w tygodniu tylko.
Mhm.
To wtedy zregeneruje się.
A na przykład, na przykład ktoś ma tam plecy słabe albo klatę, czy może dojebać jeszcze raz, czy nie? Pomyślę.
Nie, tak, taka sprawa jak e, drugi raz chcę zrobić, to jeden trening musi być cięż, ciężki, a drugi trening wtedy zrobić taki więcej lekki, po więcej powtórzeń.
Mhm.
Bo dwa treningi takie ciężkie nie da rady.
To nie da rady, nie?
Nie, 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 to się przepali się tyle, koniec, nie?
Wypalisz się.
Tak, i taka sprawa. O, dobra, idziemy teraz. Ile ćwiczeń musisz robić na partię mięśniową?
Mhm.
Jakie cztery do sześciu ćwiczeń na jedną partię. Dużo.
Czyli duże, duże to będzie plecy, będą nogi, klata jeszcze też?
Dużo. Nogi, tak. Klatka też.
Też. A małe będą barki, triceps, biceps, łydki, kark.
No. Barki, triceps, biceps, łydki, tak. Kark, kark nie robi.
<laughs> Nie jesteś kark, ty jesteś kark.
<laughs> No.
Ty już masz to wbudowane.
<laughs> Słuchaj, słuchaj. Druga sprawa, łydki, nie? Masy. Łydki to trzeba robić dwa razy w tygodniu, bo jest mały mięsień i do łydki jest druga sprawa.
Masz kurwa łydki jak udo.
Nie możesz za mało powtórzeń robić na łydki, bo nie będzie działać. Trzeba najmniej dwanaście. dwanaście, piętnaście, tak, jest najlepiej, nie?
dwanaście? Są różne techniki, nie? Ale głównie wielka ilość.
Głównie to, to jest najlepiej. Kto ma większe łydki niż ja.
No, <laughs> nikt nie ma.
Znasz takich?
Ej, kto ma na świecie większe łydki jak ja?
Takich nie znam.
Ty masz kurwa łydki jak moje udo.
<laughs>
Może nawet większe.
No.
<laughs> Czyli tak, małe, ma, ma, małe, duże mięśnie.
Dobra, dobra, odłużymy teraz, gadamy, to mówiłem. cztery, sześć aż ćwiczeń na duże i powtórzeń sześć, osiem i trzy, cztery serii na jednym, nie?
Mhm. Mhm.
Należy, czasami zmieniam, czasami jednego na przykład ćwiczenia zrobię tylko dwa, drugiego cztery. To możesz więcej ćwiczeń czasami dołożyć.
To dobra, to, to ile, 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 ile przerwy? Ile przerwy pomiędzy seriami?
Przerwy jakieś dwie minuty możesz dać mniej więcej.
Dwie minuty, nie więcej?
Tak, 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 tak.
To nawet jak napierdalasz maksymalną ilość, to trzy.
A jak na, na nogi, na przykład na nogi, to możesz, na przysiady musisz aż cztery minuty dać, nie?
No, no, no. To możesz dżemkę, dżemkę sobie.
<laughs> No, no bo wiesz, nogi przysiady to ciężko na serce, nie oddech to jest normalne, musisz trochę więcej odpocząć.
Mhm.
A co chodzi o małe partie, to trochę przerwy możesz mniejsze robić i zrobić cztery ćwiczenia jest maksymalnie Maksymalnie starczy.
Mhm.
Na przykład na biceps po trzy cztery serii każdego. Należy jak się czujesz też. I powtórzenie też możesz zrobić do, do ośmiu.
No ktoś mi się pytał, czy na masę są, są dobre, to się chyba nazywa, nie wiem, jakieś negatywne.
O, tak, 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 wiem o co chodzi.
To są różne już potem techniki, tak?
Trochę. No tak, to są różne techniki, ale ja zawsze staram się robić więcej negatywnie, nie? No bo...
Ktoś ci pomaga czasami do góry, pozytywnie.
No tak, albo możesz czasami...
Co ty, ty, jest, ej, ty mówisz, że jesteś pozytywna, a stara się robić negatywnie?
<laughs> To znaczy, że opuszczasz, opuszczasz na dół powoli, nie?
<laughs> Coś się pojebało. A czasami robisz tak, że na przykład robisz biceps i ktoś ci może pchać. Znaczy, nie pchać ci nikt, nie?
Nie, no to tak, ale...
Ale ktoś ci może spuszczać tą sztangę na dół, tak?
No tak, tak, ale jak bierzesz normalny ciężar, to już nie trzeba. Możesz czasami coś zarzucić ciężar, nie? Ale na dół musi być powoli.
Powoli, bardzo.
Nie tak jak oni zarzucają i później na dół puszcza jak szmatę.
Ja, ja też kiedyś takiego, no kiedyś, kiedyś miałem takiego bicepsa jak mała kura.
Bum! Jak kamień. <laughs> No.
I właśnie tymi negatywnymi właśnie to, to mi się wydaje, że to jest jedno z najlepszych ćwiczeń na rozbudowanie mięśnia.
Tak, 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 tak. To jest, są różne techniki.
Są różne techniki, ale
Będzie, będziemy o tym gadać więcej, nie? Także wszystkich sekretów nie powiemy teraz.
musisz, musisz coś zostawić dla siebie.
No, no tak. <laughs>
Dobra, wracamy zaraz. Myślisz, że, że, że już zawiązaliśmy cały temat, jeżeli chodzi o masówę?
No chyba tak. Mniej więcej, mniej więcej.
Jeż, no to, to jeżeli chodzi o trening, to jeżeli o trening.
To będzie więcej. Wszystko, tak, o treningu, o dietę będziemy,
Nie o, me, o, o, o metanabolu i omce i, i, i o worku cukru będziemy gadać później, więc wracamy po przerwie zaraz.
będziemy jeszcze gadać o tym. No tak. No, okej.
If you like to gamble, I tell you I'm your man. You win some, lose some, it's all the same to me. The pleasure is to play, it makes no difference what you say. I don't say greed, the only card I need is the ace of spades, the ace of spades. Playing for the high one, dancing with the devil, going with the flow, it's all a game to me. Seven or eleven, snake eyes watching you. Double up or quit, double take a split, the ace of spades, the ace of spades.
You know I'm born to lose, and gambling's for fools, but that's the way I like it, baby. I don't want to live forever. And don't forget the Joker. Pushing up the ante, I know you got to see me. Read 'em and weep, the dead man's hand again. I see it in your eyes, take one look and die. The only thing you see, you know it's gonna be the ace of spades, the ace of spades. Uh.
Słuchacie Radia Koksu. Dobra, wracamy już po przerwie. Eee, trzeci temat, czyli motywacja. Robert, powiedz mi, to jest właśnie chyba mój temat w tej chwili, <laughs> żeby się dobrze motywować, bo ja idę na siłownię na przykład dwa dni, potem nie idę jeden dzień, potem idę jeden dzień, potem znowu nie idę i po prostu mam tak pojebane.
A z, a z kim chodzisz ty? Z patykiem jakimś może?
Z kim chodzę? Nie, właśnie nie chodzę. Z, z jakąś laską, ostatnio z taką ruską chodziłem, z wielkimi cyckami.
O tak?
Nie miałem motywacji właśnie.
O kurde, to, to wiesz dlaczego. <laughs> Tylko na cycki się patrzysz i nie na ciężary.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, bo chcę wyciskać cycki, a nie ciężary. No właśnie to jest przejebane. Nie, ale tak naprawdę mówiąc, wiesz, że ja pracowałem nad tym filmem dokumentalnym i rozjebałem się przez cały rok, przytyłem. No wiesz, to wszystko było specjalnie robione i ja myślałem, że bardzo łatwo mi będzie się pozbierać i znowu masę przybrać i wszystkie rzeczy i nie mogłem w ogóle, teraz w tej chwili nie mogę w ogóle się pozbierać mentalnie, czyli co byś mi polecił i takiemu no, zwykłemu człowieczkowi jak ja, yy, co robić na siłowni, bo to jest chyba najważniejsze, tam ćwiczyć, siłownia, ile wyciskać, pierdolenie, nie? Ale, ale na siłownię trzeba iść.
No tak.
To co my...
Na pewno. Słuchaj, najlepsza sprawa to moje filmiki poglądaj. Od razu pójdziesz.
No dobra. <laughs>
<laughs> Nie, ale tak gadam, to, to są różne sposoby, nie? Należy od osoby.
Jest dobry sposób na przykład wybrać dobrego partnera.
Czyli na przykład ja bym mógł z tobą chodzić?
No ze mną to na pewno nigdzie nie, bo jesteś za papierem.
<laughs> Za wielkim papierem.
<laughs> Złapie kurczak, musisz zacząć stejki jeść.
<laughs>
<laughs> Tak to możemy pogadać.
Dobra, dobra.
Słuchaj, musisz wybrać, wybrać partnera, gdzie mniej więcej takie ciężary podnosisz samy, nie?
Ej, nie, nie poniżaj mnie. <laughs> Mhm.
I żeby ktoś zawsze dobrze mieć trochę kogoś lepszego, nie? To zawsze chcesz do, go dogonić, nie?
To dobrze, to ja bym chodził z tobą, to bym cię dogonił.
No, <laughs> no tak.
Dlatego się boję, dlatego się boję, żebym z tobą chodził. To ty, to ty z tym, z kim ty chodzisz? Z Wolfem chodzisz, tak?
Tak, z Wolfem teraz ćwiczę, nie?
To jest twój partner.
Także, no, mój partner jest, no, <laughs> gejowska.
To kurwa trochę gejowsko.
Tam nie ma żadnej gejowni, kurwa, hardkorowo.
<laughs> Hardkorowe geje. <laughs> Czyli, czyli znajdujesz partnera, chodzicie na siłownię, nikt się nie spóźnia, każdy jest na czas.
Zgoro. No tak, musi być wszystko na zegarek, na czas. Nie lubię, jak ktoś się spóźni, pierdoli głupoty. Raz, dwa. Druga sprawa, jak już za dużo się zbiera ich w czterech, jak i trzy czy cztery osoby ćwiczy razem, to już jest chujnia.
To jest przejebane. To już jest Starbucks. Wszyscy pierdolą, gadają.
Starbucks, no. Pierdolę już ćwiczenia nie ma.
To już nie ma ćwiczeń.
Musi być tylko jeden partner, albo...
Czy to, to na przykład, słuchaj, jak biorę partnera, czy na przykład je, ktoś jest na przykład grubasek i czy grubasek może grubaska wziąć na, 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 na partnera? Czy zamiast w siłowni będą kurwa na pączki pójdą, kurwa, może.
No może, słuchaj, może, może... <laughs> No.
<laughs> Czyli grubasek muszę za, zawsze wziąć kogoś jakiegoś motywującego się.
No nie musi być tak zawsze, nie, ale musi sobie dogadać się jak.
A czy gdzie...
Musi, musi być dobry partner, żeby razem, jeden drugiego, żeby zmotywować, nie?
Żeby pomagał. Słuchaj, czy na przykład jak ja nie jestem na koksie, bo ja jestem...
No, trzeba koksować wtedy.
To nie, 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 to jak ja nie jestem na koksie, to ja mogę iść z gościem, co jest na koksie.
Na koks od razu. No tak.
To wtedy będę się czuł mentalnie jak na koksie.
No tak.
No widzisz, to jest zajebiście, dlatego to robię.
Od razu.
Ja jestem, ja jestem recovered, e, ten, e, e, jestem gościu, który kiedyś brał koksy. Ja w sumie kiedyś brałem koksy, nie wiem, może z osiem czy dziesięć lat temu. I, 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 i to jestem na rehab, a teraz jestem jedną wielką pizdą.
No tak, to byłeś chłopem, a teraz coś z ciebie zostało. <laughs> Co, coś z ciebie zostało.
<laughs> Jestem papierem.
Musimy ci na koksa postawić teraz. Na nogi postawimy.
Czyli, czyli słuchaj, jak, jak, ta, jak ta mentalna rzecz działa? Jak na przykład ćwiczysz i napierdalasz, bo ja słyszałem właśnie i czytałem dużo i też się tak czułem, jak, jak dobrze napierdalam koksy, to czułem to jak osiem lat temu, czy obojętnie ile. I że jak się, jak się dobrze napierdala ciężary, to czujesz taki natural high. Jesteś taki, na high'u jesteś, nie? Na, normalnie jakbyś miał, nawalił się trawy, tak?
No tak, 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 tak. No nie wiem, nie waliłem trawy nigdy. Tak?
Ale czujesz się, no jak ty się czujesz?
<laughs>
Na przykład robisz bichola, to jesteś wyłączony kompletnie z...
Kurde, jesteś połączony z bicholem, że jesteś...
To ty jesteś połączony z biholem.
Latasz. Tak, wszystko, kompletnie.
Kompletnie. Bo ja słyszałem o Arnoldzie. Arnold właśnie tak napierdalał, że, że on mówi, że połączenie głowy i, i ciała w tym samym momencie daje mu największe efekty.
No, no tak, to jest prawda, nie?
I on, on mówi, to jest, to jest tak jak orgazm.
Musisz psychicznie.
On właśnie, on właśnie tak napierdala.
No tak. Yeah, this is coming. I feel like I'm coming.